Dzisiaj otwieramy dwie paczki 11 razy 75 plus z ligę, ale przede wszystkim gwarantowanego totsa właśnie z tej ligi. Oj, działo się naprawdę dużo i naprawdę dużo ciekawych totsów potrafianych. Dzisiaj w SBC jest m.in. Wijnaldum. Fajnie wygląda, całkiem, całkiem zacnie. Zastanawiam się, czy go nie zrobić, tylko że ciężko mi będzie zgrać. Ale jak jakiegoś totsa trafię z Ligi Włoskiej, to może połączę. Oczywiście mówię, że zrobić na Road to Glory, bo na głównym to nie ma co się w to pchać. No i do tego Montiel, 5 słabszej nogi. Karta, jak dostanie upgrade, będzie spoko, a jak nie, no to nie wygląda zbyt solidnie, aczkolwiek cena jest fajna, a na tego Wijnalduma trochę więcej. No tu trzeba jeszcze 8-7 skład dać. Ale wiem, że oprócz tego jeszcze są rozbudowy League One, także to sobie porobimy oraz pik 80+ do wyboru. To jest spoko, bo dali bardzo, bardzo zacne wymagania. Ja zrobię jeszcze kilka takich pików i może paczki też. Jeszcze w SBC jest takie magiczne, magiczne SBC, czyli paczka 11 razy 75 plus wymagania 8, 1, 8, 4. No niestety nie dali 8, 1 plus, tylko 75 plus, żeby tak tocy nie dropiły z tego mocno. Oczywiście zrobię, pewnie na bocznym prędzej, ale na głównym też zrobię, mimo że kart nie mam po wczorajszym piku, no coś pokombinujemy. Mam gotowy pierwszy skład na bocznym koncie na tą paczkę 11 razy 75 plus. Niestety 75 plus, oczywiście to jest z samymi francuskimi zawodnikami z Ligę. No nie pokusili się, żeby dać 8-1 plus, ale to naprawdę byłby spory drop, myślę, na te totsy. Dlatego dali tylko 75 plus, ale ja nie narzekam. Zrobiłem, bo w sumie wymagania 8-1, 8-4 to jest takie solidne. Musiałem tylko 5 koła wydać na tym Road to Glory, a wiecie, że tutaj fajne jakieś karty typu Andre nawet, z niego bym się cieszył, bo go kupiłem do składu. Także po prostu, żeby to był tots albo tots Moments. Jest tots, tylko jaki?
Yes! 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 Yes!
Francja, no musiał być to bramkarz, to nawet się nie cieszyłem, że to może być napastnik, chyba że w środku ktoś. Okej, jest ten Andre, także ja go mam wymiennego, więc super, to akurat duży plus, dwa tocy z tej paki, myślę, że to jest jednak win. Mam jeszcze paczkę za segment zagranie tego Pucharu Ligę, czyli dwóch piłkarzy 85+, brzmi całkiem, całkiem ciekawie, także zobaczymy, czy może coś tutaj być, czy jednak nie. Poszła paczka. Jest tots Moments. Brazylia. Sissoko, no na tym Road to Glory to naprawdę jest ok traf, tylko że problem, wiecie, co on mi odwalał w FUT Champions u mnie na głównym koncie, no ale wiadomo, tutaj nie mam składu, więc tutaj taki Sissoko będzie po prostu idealny. Tak szczerze nie mam co przepalać na tą paczkę, no ale przepalę Papę, mój traf z wczorajszego pika, ale nie mam, naprawdę nie mam kart, żeby zrobić to 8-1, także nie wiem, jak tutaj nie trafię nic wymiennego, ciekawego. Będą problemy, chyba że Bernardo Silva urodzinowego na przykład przepalę, ale zobaczmy najpierw tą paczkę, bo wczoraj z takiej paczki miałem Miałem Fofanę wymiennego, ale teraz, no widzicie, teraz jest Sosa. Podjąłem ciekawą decyzję, powiem wam szczerze, bo przepalam Bernardo Silva, wartego teraz
Co ty robisz, człowieku?
500 koła, to aż nie wiedziałem, że aż tyle, ale szczerze on nawet z ławki nie wchodzi, jakoś nie pasuje mi ten typ zawodnika. Jakby miał 5 sztuczek, to może, ale to ani tempo, ani strzelać nie umie, ani biegać zbytnio. Także czy bez bólu? No nie, no trochę szkoda mi go, bo to jest skład 8-1, ale naprawdę ten klub tak wyczyściłem przez te wszystkie piki, przez SBC o Kimpembe i głównie <laughs> tak naprawdę przez moją głupotę, bo robiłem wszystkie te paczki 84 plus razy 5, co były błyskawiczne w piątek, a nie trafiłem nic absolutnie z tego, także zobaczymy, czy tutaj EA nam zrewanżuje, że tak powiem. Będzie tots? Nie ma Totsa. Jest Ramos, Sergio Ramos. Na boczny myślałem, że drop jest jednak... O, patrzcie, jakie trio. Nie, to trio, hiszpańskie trio z PSG będzie nas tak prześladować przez najbliższy tydzień. Już widzicie, w jednej paczce ich trafiłem. Mamy paczkę piłkarza tots. To jest oczywiście boczne konto, bo tutaj jestem w szóstej lidze. No i udało się, tak naprawdę 9 meczów zagrałem, 9 wygrałem, także bardzo łatwo. Jak macie konta, jakieś Road to Glory, to grajcie sobie ten puchar, bo to, no mówię, praktycznie za darmo mam tą paczkę, a tam naprawdę jest też kilka innych paczek, typu 2 razy 85 plus, to już otworzyliśmy i był Sissoko, którego chyba dam do składu, aczkolwiek nie powinienem na niego stawiać to, co mi odwalił w FUT Champions na głównym, ale zobaczmy najpierw paczkę trzech piłkarzy 84+. Jest jakiś walkout, także jako fodder myślę, że będzie spoko. To będzie David De Gea, a czy w środku może być jeszcze coś ciekawego? Nie, ale jest De Gea. Ale teraz ta najważniejsza paczka, czyli gwarantowany tots Ligę. Oczywiście albo tots, albo historia. Jak będzie historia i nie Francja, to jest dobrze, ale zobaczmy, kto tutaj będzie. Jest, proszę. Byłaby Brazylia albo Portugalia. To nie, to daje mi znowu Sissoko. No i co? Wcześniej się cieszyłem z tego Sissoko, oni dają mi drugi raz, także no będę musiał go gdzieś przepalić. Nie wiem gdzie. No co mam powiedzieć. Zrobiłem tylko dwa te piki z prostej przyczyny. Miałem tylko na dwa piki właśnie karty, ale spokojnie jeszcze na główne konto potem zobaczyłem tak, że może jakiś totsik jeszcze wpadnie. Tutaj Ramsdale, a w drugim Leao. No to w sumie jako fodder coś tam go wykorzystam. Myślę, że dobrym pomysłem jest zrobienie tego Mavidiego Przepraszam, że tak się zawiesiłem, ale zawsze mówiłem Mavidi, a potem ktoś mnie na live poprawił, że to jest Mavididi. No ale dobra, nie będę o tym gadał. Przepalam tutaj tego Sissoko, no nieszczęsny Sissoko przewalił mi szansę na 14 winów. No i teraz dwa razy już go trafiłem na tym bocznym koncie. Powiem wam, że boczne konto mnie coraz bardziej kręci, bo na głównym no już totalnie nie mam kart na robienie żadnego SBC, więc tutaj sobie będę powoli może przemieniał sobie konta, chociaż nie, no tam tak mam dobre konto, że będę i tak tam grał. No ale tu będę się chyba starał robić wszystkie tak zadania i tak dalej, ale zobaczmy, bo może jeszcze coś trafimy z tej paczki. No tu jest brązowa karta. Myślałem szczerze, że więcej tych pików zrobię, ale no wyczyściłem całkowicie klub i mam tylko trzy, przepraszam, dwa aż piki. Może trzeci potem dorobię. No ale zobaczmy, może jakiś foder fajny. Christensen, a w drugim może Tots. Schmeichel, także słabizna. Teraz kolejna głupota, bo przepalam dosłownie wszystko, co przed chwilą trafiłem z tej 75 plus razy 11 na zwykłą rozbudowę League One, Ligę Premium. O, już dostałem to PD, jak widzę, bo był jakiś problem przed chwilą, że jak robiłem na bocznym koncie tą rozbudowę i nie dostawałem PD. No ale dobra, no głupota totalna, bo ja już nic nie mam w tym klubie, nie wiem, jak ja będę content robił. Nic totalnie nie mam w tym klubie, także zobaczmy, czy Mbappe będzie, czy będzie jednak Laborde, też napastnik z Francji. Zobaczymy. No nie ma ekranów, także no, chyba go nawet przepaliłem Delorta, tak. Przepaliliśmy go i zwróciło go z powrotem. Widzowie, zaszalałem. Jeszcze jeden piczek. No w sumie jeszcze jeden, no dopiero 4 takie otworzyłem tak naprawdę, no ale zrozumcie, nie mam absolutnie kart ani końców. No może na bocznym mam, ale na tym głównym absolutnie nic nie mam. No i to nie. Guendouzi Ospina Flekę, no to wezmę Guendouziego. Szkoda, że Totsa nie dostałeś. Nie wiem, czy was też tak kręci i jara nowe konto, jak zakładacie Road to Glory, bo to wiecie, tutaj jest wszystko, wszystko do roboty. Cały czas robicie SBC, nawet jak traficie, no trafiłem, kogo ja tam trafiłem, jak on się nazywa, już nawet nie pamiętam, Andre trafiłem, to się z niego w miarę cieszyłem, a na głównym tam powiedział, że to jest foder. No ale zobaczymy, czy tutaj też jakiegoś Totsa może dostaniemy. Ekrany, czyli Soler obstawiam. Nie, Schmeichel. Schmeichel, Soler, Fabian to będą karty najczęściej trafiane przeze mnie na bank. Ale powiem wam, zrobiłem już 4-5 takich paczek. No i to jest chyba najlepsza. Nie no, ja tak nie odpuszczę tak łatwo. No już nawet za końce robię tą pakę. Chcę po prostu zobaczyć coś fajnego niebieskiego. A wykorzystam moment, zanim otworzymy pakę, żeby zaprosić was na mojego TikToka. Tam od czasu do czasu będę robił live. Piszecie Przemo FUT, to wam pewnie wyskoczę. A jak nie, to dam jeszcze link w opisie, ale taka zapowiedź, czy da Totsa?
No patrzcie, to nawet jest ciężko o ekrany. To jest ciężko w tej paczce o jakiekolwiek ekrany. Savanier. No to co, dzisiejszy odcinek kończymy trafami Sissoko, Andre i brazylijskiej Samby. No ale coś takiego tutaj, takie karty mam na tym moim Road to Glory. Jakiś składzik z tego złożę. Ogólnie Davida kupiłem, jest wymienny, ale naprawdę dawał radę. Jak macie jakiś pomysł na ten skład, no już muszę iść w tą francuską, jak daję mi ciągle zawodników z francuskiej, to już pójdę w ligę francuską. Do tego mam jakieś, czekajcie, 40, 50, teraz skomplikowane obliczenia, z 80-90 tysięcy, bo jeszcze ci są wymienni, ci dwaj. Także jak jakiś macie pomysł, jak to wszystko złączyć, żeby fajnie połączyć jeszcze tego Insigne, bo on jest naprawdę kotem, to piszcie. Ja już wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że wam lepiej oddało z gwarancji to, jeśli już otwieraliście, a jeśli nie, no to życzę powodzenia, żeby tam coś po prostu fajnego i lepszego niż u mnie wypadło. Ja już jeszcze raz dziękuję za oglądanie, także trzymajcie się, do usłyszenia, cześć. W sumie to możemy sobie jeszcze otworzyć jednego pika 80+, tak na koniec, tak z zaskoczenia. Zobaczymy, kto do końca został. Jeśli zostaliście, to napiszcie w komentarzu, co tam możecie napisać. Zazdro tego Mbappe. Strolujemy innych, także napiszcie zazdro tego Mbappe. I trafmy tego Mbappe tutaj. O Lori, więc jego rodak przyda się jako foder. Ile teraz foder taki kosztuje? No cały czas tyle samo, ale całkiem ciekawy trafik. Także ja już się definitywnie z wami żegnam. Siemanko.